Czy wasze media społecznościowe wyglądają, jakby czas zatrzymał się dekadę temu? W urzędzie powaga i kluczowe informacje dla tysięcy ludzi. W internecie próba wciśnięcia tego w kwadratowy obrazek zrobiony na kolanie, bo na nic innego nie ma czasu. Każdy nieczytelny post to kolejny zdezorientowany mieszkaniec. Każda niejasna informacja to frustracja obywatela i rosnący cynizm. To nie jest problem wizerunkowy. To operacyjny paraliż. A co jeśli istniałby asystent AI, który przekształca surowe informacje w gotowe, angażujące posty na dowolne media społecznościowe? I robi to zaledwie w kilka minut. Nagle z administratora przestarzałego profilu stajesz się architektem publicznego dialogu. Twoja energia idzie na budowanie zaufania, a nie na gaszenie informacyjnych pożarów. Zamień informacyjny chaos w zaufanie i porządek. Wejdź na naszą stronę i sprawdź, jak możemy w tym pomóc.